Wojtyłę w piątym.
Ja pierdolę.
Zarżnęła Stacha Stulej w szóstym.
O Boże, nie.
Otarła łechtaczkę o hubę leśną w siódmym.
Ble.
Zdechła w ósmym. Odrodziła się w dziewiątym jako Małgorzata.
A w dziesiąty zmartwychwstałam.
Dwa złote i siedemdziesiąt jeden grosze.
Ale mam włosy.
No.
Jacek, weź tą maszynkę, zaraz odpalę i normalnie jedziemy ostro. Na temat mojej śmierci...
Team Magical Góra Ledofilu patrz jak się robi publikę dwa złote i siedemdziesiąt jeden grosze.
No. Fuj, teraz słowo pedofil. Ja po tym więzieniu, wiecie jak takich ludzi tam dojeżdżają? Złota zasada, to co ja, ja byłem w, cztery, w czterech więzieniach, byłem przez trzy miesiące. Co to było?
Hej, hej, hej!
Co?
Ale do tego
To szczury aż skaka, skaczą. Nie wiem, mama.
Przymknij.
Chyba będzie zaraz atak, nie? Na twierdzę urzędniczej.
Nie, nie będzie.
Uff. Ale od razu wam powiem, że... Słuchajcie, no, dzielnicowy był, bardzo pozdrawiamy serdecznie. Ech, co mogę powiedzieć? No, ciężko tak, stremę mam trochę i stres.
Proszę odpowiedzieć.
No.
Czy wie pani, że jest pani starą kurwą?
O Boże, dobra.
Pani Gosia, jest.
Ojejku.
O Jezu, człowieku, ty.
Kaput.
No na temat więzienia, tak w skrócie, bo to wszystko jest do opowiedzenia. E, zamknęli mnie niestety ze złamaną nogą. Jako pierwszy raz w życiu byłem karany. Za pracę społeczne, za godziny, za odróbki, jak to się nazywa. E, no nie zrobiłem, nie zrobiłem w terminie. Trenowałem do walki, trochę olałem te godziny. Tak się nie robi, nigdy nie olewajcie, kara to kara. No i trafiłem do więzienia, powinęli mi z apelacji w Gdańsku. Miałem przy sobie dwie kule, klapka miałem. Był ze mną adwokat, była ze mną osoba, która jest największą fałszywą, jaką poznałem. Rafonix przy tym to mój brat L G B T, poważnie mówię. No i co, no przed apelacją policja przyszła, zwiedziłem cztery więzienia z kulami w gorącym, kurczę, miesiącu. Ale to o tym więzieniu to, to jest, nie wiem, nie jestem gotowy. Na razie się cieszmy tym, tak? Najważniejsza zasada, co, co wam mogę powiedzieć? <clears throat> Siedziałem z grypsującymi, sporo się nauczyłem, jak ludzie mnie poznali w rzeczywistości, jak z nimi zacząłem rozmawiać, jak opowiadałem o swoim życiu.
Kuba Dropek Daniel dziękuję, że wróciłeś, pozdrawiam Kuba pięć złotych i osiemdziesiąt groszy.
Dziękuję bardzo, Kuba Dropek. Dziękuję. Taka złota zasada, ani razu nie kłamałem, co jest najważniejsze. Trzeba być szczerym, bo tam od razu takie osoby, które są zamknięte, od razu ciebie wyczują, czy jesteś taki, czy taki. To jest najważniejsze, żeby nie, nie kłamać.
Gocha, dobrze, że wróciłaś. Jesteś wspaniałą kobietą. Pozdrawiam, Jacek i Daniel. Pozdro. Żartowałem, jebać cię, Gocha, ty skurwysynko.
Wiedziałem, gdzie?
Do bękartów wypada Drawska.
Bufet pozdrawiam pozdrowicie Bubuni
Ejku, kurwa, ale wesoły
Ja.
proszę cztery złote i sześćdziesiąt pięć groszy.
chłopak, kurde, no. Ko kogucikiem, ko, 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 ko. Dobra, słuchajcie, Ocean Drive lecimy, nie? Tylko wyzywają, nie?
Janek sześć dobra wychodź wołaj baobaba albo idziemy pozdro bufa na taksi Stachu dwa złote i siedemdziesiąt jeden groszy.
Prowokują, prowokują. Obydwoje siedzą. Baobab, e, Baobab i Małysz siedzą w więzieniu, niestety.
A może też, stety, sami mi tego życzyli. Ja nikomu nie życzę. Naprawdę, ludzie, obyście wszyscy się nawrócili.
Misiaczek z Warszawy. Daniel, mów natychmiast, o co chodzi z rodziną L G B T.
No.
Niesamowite jest to, że wróciliście.
No.
Zresztą i tak do tej pory wspominam grudzień dwa tysiące osiemnasty, kiedy prawie cały miesiąc byliście na żywo.
No.
Pozdrawiam Gocha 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 dwa złote i siedemdziesiąt jeden groszy.
Dziękujemy, dziękujemy.
Dziś cały miesiąc nad widzowie pamiętają, doceniają to. Oj Boziu. A gdzie Jacuś uciekł?
No to jedziem z łańcuchem egzystencjalnym. Gocha sra na fotel. Stacha stulej zlizuje to gówno.
Oj.
No tak będą do jutra.
Cackowska zapina skarpy.
Do jutra tak będą gadać.
Świderek dziwka robi inni.